To był taki bieg mocno na dystansie, bardzo zadowalający i obiecujący. Jestem bardzo z tego zadowolona, że prę do tych najszybszych dziewczyn, a na starcie jednak odskakują mnie na tyle mocno, że pierwsze dwa płotki są wykonane po prostu niepoprawnie przeze mnie. Ale wierzę, że to jest kwestia czasu. Też troszeczkę inaczej podchodzę do rywalizacji z wieloboistkami, gdzie nie wyobrażam sobie przegranej, aniżeli z najlepszymi płotkarkami świata, kiedy po prostu nastawiam się już na to, że będę je gonić. Uważam, że to był taki dosyć dobry bieg, byłam mocno zmęczona po wieloboju. Tak naprawdę w niedzielę o 20 kończyłam rywalizację. Wczoraj jeszcze robiłam trening, bo tak trzeba było zrobić po prostu, bo zaczynamy już cykl dwutygodniowy mocny do Mistrzostwa Europy, więc to wszystko musiałam traktować treningowo i brać co dają. Jest 8,41, to chyba jest mój jeden z najwolniejszych wyników w sezonie, ale to jest nadal tylko 700 od życiówki, więc chyba mogę być bardzo zadowolona. Wszystko jest bardzo obiecujące, no, mam mały uraz w stopie i dlatego ten skok wzwyż jest troszeczkę traktowany bardziej po macoszemu i też to nie są starty, w których ja muszę skakać 1,90 m, żeby kosztem zdrowia gdzieś coś wywalczyć, więc braliśmy, co było na ten moment do wzięcia, to było 1,80 m chyba 5 czy 4 w Spale i 2 na tych mistrzostwach Estonii. I tak naprawdę skoków wzwyż najmniej się obawiam ze wszystkich konkurencji, bo skoro na treningach już skaczę powyżej 1,80 m, no to już jest naprawdę wysoko jak na mnie. Bieg przez płotki to chyba kwestia tego, żeby wszystko zagrało tak po mojemu, tak jak ja potrafię ten bieg wykonać. O kule też jestem spokojna, tylko kwestia tej najważniejszej docelowej imprezy. Mam też świetnego fachowca, no mój trener bardzo mocno zna się na kuli, więc nauczył mnie dosyć mocno i dalekiego pchania. I skoków dalej, jak już widzicie, to zaczyna to wszystko wyglądać obiecująco, a na 800 to chyba nikt nie ma wątpliwości, że jak trzeba będzie zjeść tartan, to po prostu go zjem. Uważam też, że skoro zdarzyło się to tylko dwóm dziewczynom w całej historii wieloboju, bez względu na to, jakie miały zaplecze finansowe, czy trenerskie i obiektowe i wszystko, to nie jest to łatwe wyzwanie i wiem, że wszystko musi mi idealnie zagrać na ten wieloboju, żeby to był wynik powyżej 5000. Ale jestem na to gotowa. Kwestia tego tylko, czy koleżanki umożliwią mi rywalizację na takim poziomie, bo też w pojedynkę jest po prostu ciężko. Ale wierzę w to, że będziemy się razem z Norwidz i innymi wieloboistkami na tyle pchać ku górze, że naprawdę będą światowe wyniki.